Nowy iPhone siedemnaście Pro Max firmy Apple właśnie zadebiutował, a wieloletni użytkownicy zadają sobie to samo pytanie. Czy to naprawdę coś nowego? Ten sam osiem-krotny zoom optyczny, te same osiem gigabajtów pamięci, RAM flagowe modele z Androidem znacznie wyprzedziły konkurencję, a do tego ta sama cena początkowa tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za funkcje, których wielu użytkowników oczekiwało lata temu. To znana historia. Dopracowane reklamy, udoskonalone materiały i drobne usprawnienia, które utrzymują zyski Apple na wysokim poziomie, ale nie sama technologia. Ale w przyszłym roku dzieje się coś innego. Tesla wkroczyła na ring. Niedawno ujawniony telefon Tesla Pi to reset kategorii z podzespołami przewyższającymi specyfikacje Apple i prawdziwymi darmowymi ofertami dystrybucji dla pierwszych użytkowników. To zmienia definicję wartości w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wszystkie te nowe aktualizacje zostaną uwzględnione po dziesięciu sekundach. Zbliżamy się do dwieście dwadzieścia zero subskrybentów. Kliknij więc przycisk subskrypcji, jeśli chcesz poznać szczegóły, które ujawnią to, czego Apple nie chce, abyś wiedział. jeden. Jak system aparatów Tesli zapewnia piętnastokrotny zoom optyczny, skoro Apple nie potrafi przekroczyć ośmiokrotności? Różnica w specyfikacji aparatu między telefonem Pi a iPhone'em siedemnaście Pro Max nie polega na liczbie megapikseli ani na sloganach z zakresu fotografii obliczeniowej. Chodzi o fundamentalną inżynierię optyczną, której Apple nie było w stanie lub nie chciało wdrożyć. iPhone siedemnaście Pro Max wykorzystuje peryskopowy teleobiektyw, który osiąga osiem-krotny zoom optyczny poprzez obiektyw, czyli tę samą technologię, którą Apple wprowadziło dwie generacje temu. To kompetentna technologia, z pewnością lepsza niż zoom cyfrowy, ale osiągnęła już swój architektoniczny limit w ramach ograniczeń projektowych Apple. W przeciwieństwie do tego telefon Pi wykorzystuje poczwórny układ peryskopów pryzmatycznych, który osiąga piętnastokrotny zoom optyczny dzięki zupełnie innej architekturze ścieżek optycznych, wymagającej precyzyjnych tolerancji produkcyjnych. Łańcuch dostaw. Apple nie opanował jeszcze tej technologii na dużą skalę. Techniczne podstawy tej przewagi wynikają ze współpracy Tesli z producentami zaawansowanej optyki, którzy dostarczają systemy kamer do sprzętu SpaceX, gdzie precyzja optyczna nie jest luksusem, a infrastrukturą o znaczeniu krytycznym. Konstrukcja z czterema pryzmatami pozwala na zastosowanie wielu etapów składania ścieżki światła w obrębie tej samej fizycznej przestrzeni głębokości, co skutecznie potraja długość ścieżki optycznej w porównaniu z peryskopową konstrukcją Apple z pojedynczym pryzmatem.
To nie jest fizyka teoretyczna. To technologia gotowa do produkcji, która została już przetestowana w wytrzymałym sprzęcie działającym w warunkach znacznie bardziej wymagających niż kieszeń smartfona. Same elementy obiektywu wykorzystują krystaliczne komponenty fluorku wapnia, które eliminują problemy z aberracją chromatyczną nękające rozszerzone zakresy zoomu w konwencjonalnych systemach soczewek szklanych, zapewniając ostrość w całym zakresie piętnastokrotnego zoomu dorównującą w rzeczywistości dedykowanym teleobiektywom do aparatów o ogniskowej czterysta milimetrów. Oprócz możliwości teleobiektywu, szerokokątny i ultraszerokokątny obiektyw telefonu Pi oferują coś, co Apple obiecywało, ale nigdy nie zrealizowało. Prawdziwa mechanika zmiennej przysłony we wszystkich obiektywach. Główny szerokokątny sensor działa z mechaniczną przysłoną, która reguluje przysłonę w zakresie od f do jeden przecinek dwa do f do pięć przecinek sześć, umożliwiając rzeczywistą kontrolę głębi ostrości naśladującą profesjonalne systemy fotograficzne. Ta mechaniczna regulacja przysłony oznacza również, że obiektyw można otworzyć szerzej, aby wpuścić więcej światła lub przymknąć, aby ograniczyć ekspozycję. Jest to prawdziwa fizyka optyczna, w której obiektyw fizycznie kontroluje przepływ światła, aby uzyskać głębię ostrości, której nie da się odtworzyć za pomocą algorytmów programowych. W praktyce oznacza to, że telefon Pi może fotografować w ekstremalnie słabym oświetleniu w jasnych warunkach, eliminując efekt miękkości obiektywu, którego nie da się uniknąć dzięki stałej przysłonie Apple podczas fotografowania w ostrym świetle dziennym. Obiektyw ultraszerokokątny wykorzystuje ten sam system zmiennej przysłony, eliminując kompromisy w zakresie ekspozycji, które powodują, że zdjęcia ultraszerokokątne iPhone'a są przepalone w jasnych warunkach lub zaszumione w słabym oświetleniu. Sama technologia matrycy to kolejna kategoria, w której Tesla wyprzedziła specyfikację Apple. Telefon Pi wykorzystuje matrycę C M O S ze zintegrowanymi warstwami pamięci D R A M, które eliminują wąskie gardła w szybkości odczytu powodujące artefakty związane z przesuwem migawki w filmach z iPhone'a, szczególnie podczas filmowania szybko poruszających się obiektów lub szybkiego panoramowania. Prędkość odczytu matrycy jest sześć przecinek cztery razy szybsza niż w przypadku matrycy iPhone'a siedemnaście Pro Max, co przekłada się na nagrania wideo, które wyglądają jak nagrane kamerą filmową z globalną migawką, a nie smartfonem, z efektami galaretki, które nękają nagrania z iPhone'a podczas nagrywania wydarzeń sportowych lub innych scen z szybkim ruchem. Dla użytkowników z Kalifornii filmujących sporty na świeżym powietrzu lub mieszkańców Nowego Jorku, próbujących uchwycić na zdjęciach ulicznych poruszające się pojazdy, to właśnie stanowi różnicę między nagraniami wyglądającymi profesjonalnie, a nagraniami, które wręcz krzyczą jak nagrane telefonem, niezależnie od rozdzielczości. Wydajność w słabym oświetleniu to obszar, w którym matematycznie niezaprzeczalna staje się przewaga rozmiaru matrycy. Główny szerokokątny czujnik telefonu Pi ma format jeden na zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem cala w porównaniu z czujnikiem iPhone'a jeden na jeden przecinek czternaście cala, co wydaje się niewielką różnicą, dopóki nie przeliczy się rzeczywistej powierzchni zbierającej światło. Oznacza to jednak, że powierzchnia obrazowania iPhone'a siedemnaście Pro Max ma około trzynaście milimetrów szerokości, dziesięć milimetrów wysokości i dwadzieścia dwa milimetry po przekątnej. To jeden z największych sensorów, jakie kiedykolwiek zastosowano w smartfonie. Dla porównania sensor telefonu Pi rejestruje o dwadzieścia osiem procent więcej fotonów na ekspozycję, co przekłada się bezpośrednio na czystsze zdjęcia przy słabym oświetleniu i mniejszym zapotrzebowaniu na redukcję szumów. Podczas fotografowania w słabo oświetlonych restauracjach, wieczornych plenerach lub w dowolnym miejscu, gdzie nie ma bezpośredniego światła słonecznego, te dodatkowe dwadzieścia osiem procent przechwytywania światła oznacza różnicę między zdjęciami wymagającymi intensywnego przetwarzania szumów redukcji, która niszczy drobne szczegóły, a zdjęciami zachowującymi naturalną teksturę i dokładność kolorów, nawet przy czułości I S O sześć tysięcy czterysta i wyższej. Fotografia obliczeniowa Apple'a stała się bardzo skuteczna w uzyskiwaniu akceptowalnych, zaszumionych zdjęć w słabym oświetleniu na ekranie telefonu. Jednak po obejrzeniu tych zdjęć na monitorze komputera efekt rozmycia spowodowany redukcją szumów staje się natychmiast widoczny. Większa matryca telefonu Pi po prostu rejestruje czystsze dane w formacie RAW, zanim nastąpi jakiekolwiek przetwarzanie obliczeniowe, co daje mu nieporównywalną przewagę w jakości obrazu, której oprogramowanie nie jest w stanie prześcignąć. Przedni aparat fotograficzny stanowi największą różnicę w specyfikacji, podczas gdy osiemnastomegapikselowy aparat TrueDepth firmy Apple z autofokusem doskonale sprawdza się w rozmowach FaceTime i selfie, telefon Pi posiada przedni aparat o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli z autofokusem i optyczną stabilizacją obrazu. Chodzi tu o jakość wideokonferencji, która ma ogromne znaczenie dla profesjonalistów pracujących w każdym innym miejscu, gdzie praca zdalna stała się standardem. System autofokusa oznacza, że twoja twarz pozostaje ostra niezależnie od tego, czy odchylasz się na krześle, czy podchodzisz bliżej ekranu zamiast miękkiego, czasami nieostrego bałaganu, który powodują przednie kamery iPhone'a, gdy nie siedzisz dokładnie w optymalnej odległości ogniskowej. Optyczna stabilizacja obrazu eliminuje drgania materiału wideo z ręki, które sprawiają, że wideo z przedniej kamery iPhone'a wygląda amatorsko w porównaniu z nagraniami z tylnej kamery, zapewniając płynne, profesjonalnej jakości wideo, które jest faktycznie użyteczne do tworzenia treści lub profesjonalnych prezentacji. Która funkcja aparatu jest dla Ciebie najważniejsza w rzeczywistym użytkowaniu?
Możliwość zoomu teleobiektywu, która pozwala uchwycić odległe obiekty bez pogorszenia jakości, czy zmienna kontrola przysłony, która daje Ci prawdziwe opcje głębi ostrości, jak w prawdziwym aparacie. Zostaw słowo kluczowe zoom w komentarzach, jeśli teleobiektyw jest Twoim priorytetem. Przysłona, jeśli kontroli głębi ostrości brakowało Ci w fotografii smartfonowej lub słabe oświetlenie, jeśli wydajność czujnika w trudnym oświetleniu jest najważniejsza dla Twoich potrzeb fotograficznych. Specyfikacja aparatu to tylko część równania. Nawet najwydajniejszy system aparatu staje się frustrujący w użyciu, jeśli architektura urządzenia nie nadąża za wymaganiami przetwarzania współczesnej fotografii obliczeniowej i przepływów pracy z wieloma aplikacjami. To prowadzi nas do specyfikacji wewnętrznych, gdzie strategia segmentacji produktów Apple stworzyła sztuczne ograniczenia, które iPhone całkowicie eliminuje. dwa. Dlaczego Tesla oferuje nabywcom modelu podstawowego szesnaście gigabajtów pamięci RAM, skoro Apple nadal ogranicza iPhony nieprofesjonalne do osiem gigabajtów? Różnica w ilości pamięci RAM między podejściem Tesli a ofertą Apple wiele mówi o strategii obu firm. Podobno podstawowy model iPhone'a siedemnaście ma mieć osiem gigabajtów pamięci RAM, a Pro i Pro Max również dwanaście gigabajtów. Tymczasem telefon Pi ma mieć od razu szesnaście gigabajtów pamięci RAM we wszystkich modelach, co oznacza zero dolarów dodatkowej pamięci. Ta różnica jest natychmiast widoczna podczas wykonywania wielu zadań w praktyce. Spróbuj edytować wideo cztery K na iPhone'ie siedemnaście. Nawet na podstawowym modelu, jednocześnie słuchając muzyki, nawigując i przełączając kilkanaście kart przeglądarki. iOS może usuwać zadania w tle, aby oszczędzać pamięć, wymuszając ponowne ładowanie aplikacji po powrocie. Dzięki szesnaście gigabajtów pamięci telefon Pi pozwoli na nieprzerwane działanie całej osi czasu edycji przeglądarki poczty e-mail i aplikacji bez wymuszonych restartów, które mogłyby zakłócić płynność pracy. Jeśli chodzi o szybkość pamięci masowej, telefon Pi ma wykorzystywać technologię Universal Flash Storage cztery z prędkością zapisu przekraczającą cztery tysiące megabajtów, podczas gdy pamięć iPhone'a siedemnaście jest ograniczona do dwa tysiące osiemset megabajtów. Różnica może wynikać z różnicy między płynnym przepływem pracy a frustrującym oczekiwaniem na zapisanie dużych plików wideo lub zdjęć. Tesla twierdzi, że pod względem architektury wykorzystuje oddzielną jednostkę przetwarzania neuronowego o wydajności czterdzieści pięć bilionów operacji na sekundę, odciążając główny procesor przez sztuczną inteligencję. Układ A dziewiętnaście w iPhone'ie siedemnaście Pro Max zawiera również silnik neuronowy, który osiąga trzydzieści pięć bilionów operacji na sekundę. Ten benchmark jest imponujący, ale jest on wspólny dla zadań takich jak fotografia Siri i podstawowe zadania uczenia maszynowego, co może prowadzić do sporów, gdy wiele funkcji A I działa jednocześnie.
Projektowanie termiczne to kolejne pole bitwy. Telefon Pi podobno wykorzystuje chłodzenie w komorze parowej i materiały na bazie grafenu do rozprowadzania ciepła po obudowie. Konstrukcja Apple, choć wydajna, wciąż jest narażona na dławienie generowane przez punkty aktywne przy długotrwałych obciążeniach, takich jak długie nagrywanie w cztery K czy intensywne przetwarzanie fotografii. Bateria to wrażliwy obszar. Telefon Pi ma podobno baterię o pojemności sześć tysięcy osiemset miliampergodzin, mieszczącą się w tej samej obudowie co iPhone siedemnaście Pro Max z baterią o pojemności pięć tysięcy osiemdziesiąt osiem miliamperigodzin. To aż o trzydzieści trzy procent więcej pojemności. Jeśli chodzi o ładowanie, Apple oficjalnie obsługuje szybkie ładowanie z mocą do czterdzieści W przy użyciu odpowiednio mocnego zasilacza, co pozwala na naładowanie pięćdziesiąt procent baterii w około dwadzieścia minut, podczas gdy system Tesli podobno obsługuje szybkie ładowanie prądem stałym o mocy sto watów, co pozwala na pełne naładowanie w niecałe trzydzieści minut. Wreszcie, jeśli chodzi o łączność, telefon Pi ma korzystać z modemu Qualcomm Snapdragon X siedemdziesiąt pięć obsługującego projekt partnerski trzeciej generacji Release osiemnaście pięć G. Zaawansowane standardy umożliwiające teoretyczne prędkości szczytowe przekraczające siedem przecinek pięć gigabitów. Szczegóły zintegrowanego modemu pięć G Apple nie zostały ujawnione, ale zapewniają one wysoką wydajność, ale oficjalnie nie spełniają tego limitu specyfikacji. Jesteście ciekawi darmowych ofert, o których wspominamy. Obserwujcie, aby dowiedzieć się, co Tesla dla Was przygotowuje. trzy. Jak atrakcyjna jest oferta darmowej dystrybucji tego telefonu za dwieście pięćdziesiąt dziewięć dolarów? Strategia dystrybucji Tesli dla telefonu Pi stanowi bezpośrednie wyzwanie dla ekonomii, która sprawiła, że flagowe smartfony stały się coraz bardziej nieosiągalne dla przeciętnych nabywców. Przy cenie bazowej dwieście pięćdziesiąt dziewięć dolarów telefon już podbija rynek, ale wielotorowy model dystrybucji Tesli jeszcze bardziej to poszerza, oferując urządzenie bez kosztów początkowych dla kwalifikujących się użytkowników. Nie jest to dotacja operatora, do której doliczane są zawyżone opłaty serwisowe. Zamiast tego Tesla wykorzystuje istniejący ekosystem klientów obejmujący sieci Solar Vehicle i Starlink do dofinansowywania sprzętu poprzez pakiety usług, tworząc rzeczywistą, długoterminową wartość zamiast przerzucania kosztów na comiesięczne rachunki. Główna ścieżka dystrybucji jest skierowana do klientów Tesli korzystających z dachów solarnych i ścian nośnych. Właściciele domów, którzy posiadają systemy solarne Tesli, kwalifikują się do otrzymania bezpłatnego telefonu Pi, który pełni również funkcję zaawansowanego interfejsu energetycznego, zapewniając analizę wydajności i zużycia energii słonecznej w czasie rzeczywistym. Innymi słowy, otrzymasz telefon Pi za darmo, jeśli korzystasz z systemu solarnego Tesli. Dla mieszkańców Kalifornii i Teksasu, gdzie popularność energii słonecznej jest duża, oraz Florydy, gdzie potencjał rośnie, przekształca to domową inwestycję w energię, w kompleksową integrację inteligentnego domu, która pod względem funkcjonalności i wartości przewyższa iPhone'a siedemnaście Pro Max. Druga ścieżka jest powiązana z posiadaniem samochodu Tesla. Telefon Pi działa jak głęboko zintegrowany kontroler samochodowy, oferując zdalną diagnostykę, klimatyzację, harmonogram ładowania i bezpieczny dostęp do pojazdu dzięki pozycjonowaniu ultra szerokopasmowemu. Nabywcy nowych samochodów Tesla otrzymują urządzenie bezpłatnie, a obecni właściciele mogą je dodać za dwieście pięćdziesiąt dziewięć dolarów pomniejszonych o doładowania, co skutecznie obniża koszt netto poniżej stu dolarów po uwzględnieniu superładowarki i dodatkowych funkcji łączności. Ta integracja wykracza daleko poza Apple CarPlay, zapewniając pełną kontrolę na poziomie systemu, a nie łączność powierzchowną. Tesla przełamuje również cykl planowanego postarzania, projektując telefon Pi z myślą o długotrwałym użytkowaniu. Moduły baterii i aparatu są wymienne, a płyta główna obsługuje aktualizację procesora, wydłużając żywotność urządzenia do pięciu do siedmiu lat. W porównaniu z dwu- lub trzyletnim cyklem aktualizacji iPhone'a może to pozwolić użytkownikom zaoszczędzić ponad cztery tysiące dolarów na całkowitych kosztach użytkowania, a jednocześnie znacząco ograniczyć ilość elektrośmieci. Telefon wykonany w siedemdziesiąt trzy procent z materiałów pochodzących z recyklingu oraz możliwość odzysku po zakończeniu eksploatacji są zgodne z wartościami zrównoważonego rozwoju silnie reprezentowanymi w Kalifornii i Nowym Jorku, oferując rzeczywiste korzyści dla środowiska zamiast powierzchownego, ekologicznego wizerunku marki. Co więcej, podejście Tesli oparte na otwartej integracji buduje efekty sieciowe, a nie izolację. Wraz ze wzrostem liczby kierowców Tesli, właścicieli paneli słonecznych i użytkowników Starlink, ekosystem staje się coraz bardziej wydajny. W przeciwieństwie do zamkniętego ogrodu Apple, ta platforma zachowuje kompatybilność krzyżową z systemami Android i iOS, jednocześnie odblokowując unikalną funkcjonalność dostępną wyłącznie dla Tesli. Użytkownicy nie muszą rezygnować ze swojego cyfrowego życia. Po prostu rozszerzają je na inteligentniejszy, połączony ekosystem. Gdybyś miał dostęp do tych darmowych lub dotowanych opcji, która ścieżka sprawiłaby, że telefon Pi byłby dla ciebie najbardziej dostępny? Napisz w komentarzu, czy dołączyłbyś poprzez Tesla Solar, dwa poprzez posiadanie pojazdu, czy trzy jako abonent Starlink. Porównanie specyfikacji telefonu.
Pi Tesli z iPhone'em siedemnaście Pro Max firmy Apple ujawnia fundamentalną zmianę na rynku smartfonów wykraczającą poza same listy funkcji i wyniki testów porównawczych. Tesla wyznacza nowy poziom odniesienia dla oczekiwań klientów i zmusza obecnych producentów do autentycznych innowacji albo do przyznania się, że opierali się na rozpoznawalności marki, pozwalając jednocześnie na utratę przewagi technologicznej. Co sądzisz o tym skoku? Podziel się z nami swoją opinią poniżej i dziękuję za oglądanie.